Siema, prosto z gałęzi, dzisiaj kolejna rozkmina dnia. Lecimy z pytaniem z kosmicznego poziomu. Jaką supermoc chciałbyś mieć przez jeden dzień? Latanie, czytanie w myślach, a może teleportacja, żeby ulotnić się z pracy?
Ja biorę teleportację, bo po co chodzić, skoro można znikać jak pensja po 10.
A ja chciałbym mieć supermoc posiadania wszystkich mocy. Latać, znikać, zmieniać rzeczywistość, czytać w myślach, leczyć chorych, wszystko co się da, biorę to całości.
Oho, poleciał grubo. Łukasz, czyli nowy Avengers, wszystko mocne. Marvel się chowa, DC zamyka interes, a Henio zakłada pelerynę ze ścierki kuchennej. Ale szanuję, jak szaleć, to z rozmachem. Jak już będziesz leczył chorych i ratował świat, to teleportuj się jeszcze po bułki.
A wy jaką supermoc wybieracie na jeden dzień i jak byście ją wykorzystali? Piszcie w komentarzach, najlepsze pomysły lecą prosto na nasz pasek sławy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!
Wasze supermoce, wasze zasady. Henio się żegna z hasłem dnia, z wielką mocą przychodzi wielka ochota na drzemkę.